W tym odcinku przejdziemy sobie znowu Divine Wrath and Mortal Will, a dokładniej siódmy stage. Dlaczego znowu przechodzę ten siódmy stage? I to takim teamem? A to dlatego, że po prostu, tak o. Dla zabawy, ponieważ pomyślałem, że spróbujemy sobie zrobić to nie tyle co bezpiecznie, ale po prostu śmiesznie. Mamy więc 5 postaci Super AGL, 2 postacie Super Tech i 4 z tych postaci, 4? Tak, 4 z tych postaci obniżają atak albo na 18 ki, albo na 12 ki. Tymi postaciami są AGL Golden Boysy, LR Caulifla i jeszcze AGL Spirit Bomb Goku. Nie pamiętam, żeby Birdku obniżał atak właśnie na którymś ze swoich superataków. Gotku także nie obniża, jedyne co robi, to sealuje ten atak. A Gogeta, on chyba sobie, o ile dobrze pamiętam, tylko podnosi ten super atak. Czy podnosi sobie <laughs> super atak? Po prostu podnosi sobie atak. No dobra, mamy mniej niż taką perfekcyjną rotację, jaką chciałem, ale będzie ok. 8700. A zróbmy tak. To nie powinno mieć znaczenia w sumie. Głównie tutaj liczę na LR Caulifla i właśnie Golden Boysy. Szczególnie na ich Moral Boost, bo to jest chyba jedyny stage, gdzie jest duża szansa na to, że możemy zobaczyć właśnie Moral Boost, który możemy, o ile dobrze pamiętam, zobaczyć, kiedy dostaną 7 ataków oraz kiedy wykonają 3 super ataki. No i tak. Na razie się każdy musi rozkręcić. Okej, slot Gotku, nie jest źle. Teraz tutaj mamy atak od Birdku.
I teraz... Mniej niż idealna rotacja, ale chuj. Zrobimy to w taki sposób i czy będziemy mieli 18 ki tutaj, czy nie za bardzo? Nie mamy 18 ki, szkoda. Weźmiemy tą kulkę. No, że widać, że bez tego itemka na damage reduction, ze swoim tylko damage reduction, mają już odrobinę problemy. Jakby tutaj był super atak, to powiedzmy nie byśmy dostali jakieś 50-70 tysięcy na oko. Ten Gogeta nie powinien dostać dużo teraz, po tych obniżeniach ataku. Przynajmniej tak mi się wydaje. <laughs> Dobra, ale z super ataku powinien dostanie dużo. O, no nieważne, uniknął. Świetnie. No i teraz Kaylee Caulifla się muszą zacząć rozkręcać. Czy to zrobią? Najprawdopodobniej zrobią. Jedyne, co od nich potrzebujemy, to żeby się nastakowały, żeby miały tego dodge'a, a także 6 ki. No jak wiecie, na razie nie będą miały aż tak dużo tego uniku, ale zaczynają coś unikać. Później będziemy mieli jeszcze to ki i powinno być spoko. Weźmiemy tę kulę, tutaj na 18 ki dla Golden Boysów. Wydaje mi się, że obie rotacje powinny mieć już ten Moral Boost przy następnej turze ich. Czyli chyba tura piąta będziemy mieli ten Moral Boost w tamtej rotacji i tura siódma, nie, tura szósta to będzie w tej rotacji. I ile tutaj dostaniemy? 250 tysięcy, no dużo, dużo, dużo. Trzeba mu obniżyć znowu atak. Teraz tak, Spirit Bomb Goku nie powinien dostać więcej niż 53 tysiące, wydaje mi się. No, nawet mniej przez ten atak lowering. Tymczasem Godku 13 tysięcy, 14 tysięcy, coś takiego. No i mamy Moral Boost.
やるしかねえかな。
A ty jakim prawem masz się transformować, kurwa? Halo, Gogeta. Ja tu chciałem sobie posłuchać soundtracku, a nie. Dobra, więc tak. Przejdziemy sobie. A, w sumie będziemy mieli revive'a, jeżeli coś pójdzie źle tutaj. Możemy wziąć te kule tutaj dla Gogety i możemy wziąć te dla Birtku. Kolejny atak lowering i zobaczymy, ile teraz będą atakowali. No i mamy super atak w slocie z Gogetą. O, na szczęście uniknął. Wow. Rzadki moment, kiedy Gogeta unika. Ale wydaje mi się, że jeżeli to będzie super atak w slocie Birtku, no to będziemy mieli revive. Zdecydowanie będziemy mieli revive, jeżeli to będzie super atak. Ale nie mamy super ataku, mamy za to moral boost kolejny.
やるしかねえかな。動けるか、ベジータ。
Naprawdę, przydałoby się więcej takich stage'y, które właśnie mogą w taki oto sposób, gdzie tu mamy kulki? Bo ja się skupiam na kulkach teraz. Weźmiemy sobie zrecoverujemy HP, bo jednak chcę to teraz skończyć i przeżyć. Tu mam super atak, ultra super atak. Przydałyby się właśnie takie stage, które pomagają właśnie w takich gimmickach. Jak właśnie ten moral boost, nie wiem, co to może jeszcze być, kondycja coolera z healerem. Co tam jeszcze mamy takiego ciekawego? Nie wiem, może ten costume change Krillina i Gohana. Jest dużo możliwości, jest dużo mechanik, które nie są wykorzystane. Jest na przykład też taki Raditz, któremu nie wiem, co można byłoby dać.
Ale no, możliwości jest wiele i takie stage są naprawdę, naprawdę fajne do grania. No i teraz mamy super atak w tym slocie i zobaczymy, ile oni dostaną. No oczywiście mają troszeczkę defa od itemka, więc troszeczkę nie fair. Próbowałem jeszcze wcześniej robić ten stage właśnie bez itemków, właśnie tym teamem. Nie udało się. Oczywiście prawdopodobnie dałoby się to zrobić właściwie takim teamem albo czymś w podobnej formie. Jest jeden problem tylko taki, że można zostać wyłapać w pierwszym slocie w pierwszej turze. Po właśnie tej pierwszej, drugiej turze wydaje mi się, że nie będzie żadnego takiego problemu właśnie z tymi wszystkimi atakami, jak już będziemy mieli ten wcześniej wspomniany obniżony atak u Vegito, no to już te postacie będą dostawały zdecydowanie, zdecydowanie mniej. No i skończymy to teraz najprawdopodobniej Active Skillem nareszcie. Bardzo rzadki Active Skill, tylko chwilkę, czy ja mam? Żeby nie było. A widzicie, będziecie mieli jeszcze animację, więc zobaczymy.
いいと分かっていても、やんなきゃなんねえ時だってあんだ。不可能だぞ。あるものか。
No to sobie jakieś jaja, dlaczego tego nie skończyli? Halo, panowie. Tak mało HP, jeszcze byśmy mieli KO screen, no. Ajajaj, nie postarali się. No cóż, ale tak wygląda ten stage. W końcu stage, w którym możemy używać Moral Boosta tych dwóch gnoi. Więc tak, to by było na tyle w tym odcinku. Ja dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się i cześć!